Czy kiedyś zastanawialiście się, po co my właściwie robimy zdjęcia? Otóż jednym z powodów, dla których uwieczniamy rzeczywistość, jest ta chęć podzielenia się naszymi wrażeniami. Ale niezależnie od tego, jakbyśmy bardzo się starali, ludzie i tak nie będą poświęcać tyle uwagi, ile chcielibyśmy na oglądanie naszych zdjęć. Łudzimy się mrzonką, że ktoś będzie przez dłuższy czas analizował nasze skomplikowane zdjęcia, ale ten dzisiejszy test, który chciałbym Wam pokazać, pokaże, ile w zasadzie ludzie przeciętnie zapamiętują z kontaktu z naszymi zdjęciami. Za chwilę na ekranie zobaczycie zdjęcie, które będzie się wyświetlało przez jedną sekundę i postarajcie się wyłapać jak najwięcej szczegółów, zapamiętać, co jest na tej fotografii. trzy, dwa, jeden, start. Ciekaw jestem, ile szczegółów tego zdjęcia zapamiętaliście, ale przecież jak ludzie oglądają nasze zdjęcia na Instagramie, robią coś w tym stylu i zapamiętują przeciętnie prawdopodobnie tyle samo detali, co wy. Ale nieważne, następne zdjęcie na ekranie wyświetli się przez pół sekundy i starajcie się zrobić to samo, zapamiętać jak najwięcej szczegółów. trzy, dwa, jeden, start. Główny wątek zdjęcia na pewno zdążyliście wychwycić, chociaż czas, w którym to zdjęcie mignęło Wam na ekranie, był naprawdę ultra krótki. Ale pójdźmy w tym naszym teście o jeden krok w stronę ekstremum i teraz zwróćcie uwagę na zdjęcie, które wyświetli się na ekranie przez jedną dziesiątą sekundy. Jestem ciekaw, ile szczegółów wyłapiecie na tej fotografii. trzy, dwa, jeden, start. Ok, przyznam, że to już jest przegięcie, bo w tak krótkim czasie nie da się oglądać zdjęć i prawdopodobnie nikt nie będzie w tak krótkim czasie zdolny do tego, żeby zanalizować, co jest na tej fotografii. Ale gdzie nas ten eksperyment prowadzi? Chodzi tutaj o to, że zdjęcia, które Wam pokazałem, są w miarę proste w odczytaniu. I jeżeli zastanowimy się nad tym, że nasze fotografie będą eksponowane gdzieś w sieci, a ludzie, którzy będą mieli z nimi do czynienia, będą naprawdę poświęcali krótkie sekundy, nawet ułamki sekundy na to, żeby zanalizować nasze zdjęcie i przejść do następnego lub też zająć się czymkolwiek innym, to naszym celem w tym naszym fotografowaniu jest to, żeby robić zdjęcia, które będą bardzo proste w odbiorze, ale też z drugiej strony musimy uważać, żeby na każdej naszej fotografii było coś, na czym oko może się zawiesić przez jakiś dłuższy czas, jeżeli ktoś zdecyduje się obcować z naszą fotografią przez na przykład parę sekund. I za przykład dam to ostatnie zdjęcie, które widzieliście na ekranie. Jest to zdjęcie, które praktycznie mogłoby robić za zdjęcie krajobrazowe. Mamy strome schody, które prowadzą na plażę, mamy wysoki klif, mamy ocean i właściwie wszystko mogłoby się zgadzać na tej fotografii, ale dobrze jest uważać na to, żeby na każdym zdjęciu właśnie dodawać taki bonus i na tym zdjęciu rolę bonusu pełni surfer, który schodzi tymi schodami na plażę, zatrzymuje się, patrzy na ocean, pewnie myśli sobie, jakie tam te fale są, jaka będzie przyjemność z tego pływania dzisiaj. A więc kiedy zaczniesz robić proste zdjęcia, które mają przynajmniej jeden element, który może zachęcić widza do jakichś przemyśleń na temat tego, co widzi na fotografii, to osiągniesz sukces jako fotograf. Twoje zdjęcia zaczną cieszyć się większą popularnością w internecie, a twoja pasja zacznie przynosić ci satysfakcję. Mam nadzieję, że ta krótka rada pozwoliła ci rozwinąć swoją fotograficzną wyobraźnię. Dzięki serdeczne za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie.